Hmm.
O, to jest.
To może jeszcze dla paparazzi tutaj brawa naszych zaprzyjaźnionych.
Magia internetu.
Tak, każdy po kolei.
I dokładnie, i tak po godzinie skończymy i przejdziemy do pytań.
Hmm.
Zaczęło się od trailera.
Którego?
No tego tutaj, co tam, co tam, prawda, sobie po, po, dokładnie.
A, dzisiaj się zaczęło trailer.
E, trailerom jest też poświęcony jeden z rozdziałów tejże jakże zacnej książki Dziś tak bardziej. E, postanowiłeś się otworzyć e, swego rodzaju e, autoprezentację jeszcze większą, taką jednak.
Taka, taka terapia też dla mnie troszeczkę. Tak jak na kozetce u psychologa troszeczkę.
Idziesz na barana.
Pytanie, czy pisałeś tą książkę w pozycji leżącej, czy jednak niekoniecznie? Jak już o kozetce mówimy.
Nie no, nie no, to jednak... Znaczy nie, rzeczywiście w różnych. To zależy. Przyjęcia się zdarzały i też po tych przyjęciach pisałem.
Rozumiem, czyli wszystko zależy, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, tak?
Tak.
Na przykład.
Tak.
No dobrze. E, powiedz mi, mój drogi, serdeczny, prawie że już przyjacielu, prawda?
No to już niedługo chyba.
Za jakieś dziesięć minut. No dobrze.
Wystarczyło to dziesięć minut już.
I można. E, ty celowo stajesz sobie na przykład przy półce ze swoją książką w Empiku, w, w, w różnej księgarni, oczywiście będąc nie do końca wystylizowanym tak jak teraz,
Ale mi na minutę.
Po cywilnemu.
dokładnie, żeby popatrzeć na reakcję ludzi, jak odbierają to dzieło.
A to właśnie, znaczy tutaj dzisiaj, dzisiaj nie robiłem, ale to było niesamowite dla mnie, ponieważ jak wiadomo, ukrywam swoją tożsamość, nie jestem rozpoznawany na mieście. Jak byłem właśnie w Rzeszowie teraz na jednym spotkaniu, zanim się przetransformowałem w Cybermariana, to właśnie sobie stałem przy półeczce z książkami, jako taki niby tam ktoś. A tutaj kolejeczka, ogląda książki przy mnie, nie? A ja sobie stoję obok tuż i nikt nie wie, że obok Marian stoi. A ja tak, a ja tak polecam, polecam.
Ale oglądałeś też?
Hmm.
Oglądałeś też? Byłeś, nie wiem, takim krytykiem jakimś takim?
Tak, tak, no tak chciałem troszkę, chciałem tak troszeczkę, że niby też się zastanawiam. Mówię, nie, odłożyłem.
Skusiłeś się czy nie?
Hmm.
Jednak nie bałeś się.
Za dużo obrazków już.
Za dużo obrazków. No dobrze. Ten teatr to cię ukształtował jako Cybermariana?
Ała, depczesz.
Też, między innymi.
Trochę tutaj nawiązuję do, do, do jednego z pierwszych rozdziałów a propos tego, że, że to dzieciństwo i te pierwsze lata w
Ale co ty chcesz? Nie mam za bardzo jak.
No całe życie spędziłem na scenie.
młodości.
Zaczęło się od teatru, potem troszeczkę się to wszystko rozwinęło z takim show, którym jeździliśmy w Polsce. To no w sumie całe życie, bo tak naprawdę dwa lata temu skończyłem ze sceną. Znaczy teraz też jest niby scena, tylko troszeczkę w innym wydaniu, można powiedzieć, więc to bardzo mnie ukształtowało.
Ja jeszcze w międzyczasie montowałem filmy, byłem montażystą filmowym, więc można powiedzieć, że teraz to, co robię jako Marian, jest takim połączeniem tego mojego aktorstwa i tej pracy jako montażysta, czy taki miszmasz dwóch rzeczy.
A nie, a nie kręci ci, żeby na przykład kiedyś, jak już tą mega wielką popularność osiągniesz, mega dużą kasę zarobisz, mega dużo książek będzie na półkach, to potem wrócisz do, do tego aktorstwa i będziesz na przykład jako taki, nie wiem, pan Wołodyjowski na przykład na scenie?
A ja nie wiem, co będzie kiedyś. Właśnie to wynika z mojego charakteru, że jest, ja nie rozkminiałem, co będzie kiedyś.
Nudzisz się szybko?
Nie, ja się nie nudzę. Właśnie ja się nie nudzę. Mnie...
Ale nie lubisz siedzieć w miejscu.
Właśnie też nie lubię. Właśnie nie, nie lubię. Bo mnie rozsadza cały czas. Na przykład jak już teraz jeżdżę tą, po tej trasie całej, już mam wyrzuty, że nic nie, nie, nie kręcę, nie, nie montuję. Coś, znaczy nie no, kręcę w sumie z całego turu, będzie, będzie filmik powstanie, ale coś, coś jeszcze bym chciał robić.
Czyli doba ma dla ciebie za mało godzin zdecydowanie.
Tak, dokładnie. Jeszcze jedna godzina na, na rendering filmu się przydała.
Wspominasz tutaj między innymi o tym, że praca w korporacji e, to nie do końca jest dla ciebie przykład.
Tak.
A próbowałeś kiedyś?
Nigdy. Nigdy w życiu nie pracowałem na cały etat, znaczy w ogóle na etat.
Hmm.
Zawsze, zawsze na scenie. A.
Hmm.
Nie, powiedziałem sobie w życiu, że chcę robić to, co lubię robić i, i tego się trzymam po dzień dzisiejszy. I się udało to. Można, naprawdę.
I można z tego wyżyć.
Oczywiście, że można.
I można wydawać książki.
Też.
Są jakieś rzeczy, o których nie chciałeś tutaj pisać?
E...
Misiu, proszę cię.
Nie no, dużo rzeczy, o których nie chciałem pisać, ale tych, co mogłem, to napisałem, no tak.
Zostaw to.
Ale nie chciałeś, bo stwierdziłeś, że jeszcze nie jest ten czas, czy jest pewna sfera Cybermariana, którą zostawiasz tylko i wyłącznie dla tego Mariana, który jest cywilem?
A karty za niego. A mi to tacho to torba.
Bo wiedziałem, że dużo młodych osób będzie czytać.
A, czyli czekasz, aż dorosną.
Tak. To wydam.
A skąd w ogóle u ciebie ten pęd do książki?
E, znaczy, ja książkę już napisałem sześć lat temu, pod prawdziwym nazwiskiem.
Hmm.
Więc, e, a wtedy no, nie miałem tak szerokiego grona, więc stwierdziłem, że warto by było tą książkę kiedyś raz wydać na nowo i jeszcze ją urozmaicić, ponieważ tamta książka dotyczyła tylko mojego okresu związanego z chorobą, o którym się dzielę tak bez problemu i to nie jest dla mnie żaden ta- temat tabu. I już to w ogóle pomaga. Jeszcze przed, przed wydaniem książki już się dużo osób odzywało, takich no chorych, zmagających się z chorobą, e, pisało do mnie. A teraz już po premierze naprawdę mam bardzo dużo takich wiadomości i to już pomaga i z tego się cieszę.
Czyli nie tylko dla ciebie ta, ta kozetka jest, tak naprawdę.
Tak.
No dobrze, powiedz mi, tak po lekturze tej książki zastanawiam się, czy te hamburgery, to one rzeczywiście cały czas w tobie Wzmagają takie uczucie niepokoju.
A tak, a ty byśmy musieli powiedzieć, o co chodzi, a to będziemy tu spoilerować będziemy.
Tak, opowiedzmy. To zróbmy w takim razie jedną z tych historii, która jest opisana w książce na prawie że samym początku.
Tak.
Jak to się stało, że ten daj gryza hamburgera to dla ciebie jest takie, taka, taki koszmar z dzieciństwa?
Tak, to... Znaczy nie, po prostu to były pierwsze zarobione pieniądze jako, jako dzieciaka, taka pierwsza praca i, i chciałem sobie kupić hamburgera, bo nigdy w życiu nie jadłem hamburgera, a wtedy tak, takich hamburgerów tak dużo nie było jak teraz. Więc sobie uzbierałem te pieniążki na hamburgera, poszedłem sobie kupić i, i wracam, a tam dwóch karków, daj gryza. No więc yy, zawsze jak, jak jem tego ogóreczek z hamburgera kojarzy mi się z tamtą sytuacją. Zawsze jak czuję tego ogóreczka w tym hamburgerze, to, to widzę od razu przed oczami tych dwóch, co chcą gryza.
To widzisz te karki. No dobrze, a odwrotnie, jak teraz widzisz na przykład te rzeczone karki, to myślisz od razu o hamburgerze?
Nie o pierwszy, pierwsze zarobione pieniądze.
Jednak.
Tak.
Wydałbyś je dzisiaj inaczej?
Tak.
Wiedząc już, co się potem wydarzyło?
Tak.
Na co?
Na lody. No to wtedy by nie powiedzieli daj liza.
Skąd wiesz?
No właśnie.
No dobrze, nie drążmy, najwyżej będzie w kolejnej części y, książki. Powiedz mi, czy dla ciebie internet to jest taka przestrzeń, gdzie się możesz w stu procentach uzewnętrznić i, i to jest to?
Oczywiście, właśnie tu znalazłem takie swoje idealne miejsce. Że tutaj yy, no mogę to, co mam w głowie, prawda, przelać na te filmiki, bo ponieważ ja wcześniej, tak jak wspominałem, pracowałem jako montażysta filmowy i też troszeczkę w telewizji pracowałem, zahaczyłem o szkołę filmową, ale wszędzie były jakieś ograniczenia, w sensie, że jakieś ramy, standardy, których trzeba się trzymać, że, że tak nie wypada zmontować, bo to się nie łączy z tym, to ujęcie nie tak, tutaj coś się oś nie przecina. Ale matko święta, no. A tutaj mogę, prawda, jak chcę, żeby ujęcie było krzywe, no to jest krzywe, no. I mogę się realizować.
Tak sobie myślę, że przy okazji jesteś niezłym y, biznesmenem, bo nie musisz innym płacić za montaż.
Tak. No to jest, mont montaż jest świętością dla mnie, to jest to, co najbardziej lubię w tym wszystkim.
To też ci wyszło.
Już to składanie w całość.
Ale teraz popatrz, jeżeli masz tą...
Taki rzeźbiarz malarz.
Je... Artysta, człowiek renesansu wręcz.
Tak, poeta, romantyk.
Słuchaj, jeżeli masz tą swoją... Prze... No proszę. Jeżeli masz tą swoją przestrzeń w internecie, to dlaczego potrzebujesz e, momentu tylko i wyłącznie dla siebie, kiedy ściągasz cały anturaż Cybermariana i, i, i robisz wszystko, żeby cię nikt nie rozpoznał?
Nie wiem, to jest dużo youtuberów mi to zazdrości, że tak sobie to wykminiłem, ponieważ na co dzień mam ciszę, spokój, nikt nie zaczepia. Jak sobie jem tego hamburgera na przykład gdzieś tam w restauracji, jadam.
Czyli jednak jadasz.
Nie no, jadam, to wa walczę z traumą.
Ale bez ogórków.
No proszę, żeby ogórek wyciągnęli, bo No więc e, jak sobie jem tego hamburgera, to mi kapie ten sos, nie, bo, no i nikt nie patrzy, nie widzi, nie robi zdjęć, cisza, spokój, mogę sobie tego. A jak chcę być znany, rozpoznawany, to wtedy się przebieram. I tak sobie wymyśliłem, no.
Zawsze mnie to nurtowało. Widzisz coś przez te okulary?
No tak do metra.
Hmm.
Pierwszy, pierwszy rząd tam też widzę, coś żółtego trzymają w rękach, ale no.
Czyli jakby teraz ci powiedzieć, idź tam w tłum, to byś stratował połowę.
A jest tłum?
No cóż, no dobrze. Drodzy Państwo, mamy pytania?
Dlatego nigdy stand-upu nie robiłem.
Dlatego dzisiaj będziesz siedzieć.
Tak, będę <laughs> sit-up. O, nowy trend prowadzę, sit-up.
Hmm.
Czy mamy pytania do Cyber Mariana? Obiecuję, że nie będzie chodzić i nie będzie tratować. Chyba.
Kiedy Cyberinfo?
Hmm.
O, właśnie się nagrywa. Co robię? Kabarety. No teraz już nie śledzę. Kiedyś, kiedyś oglądałem kabarety, teraz już w ogóle w telewizji nie mam od dwóch lat.
Sprzedałeś?
Nie, znaczy antena nie działa. I jakoś się nie, nie, nie kwapię z naprawieniem tego. Wrócą.
A powiedz mi, a siebie oglądasz w internecie, ale nie w, na, w momencie, kiedy to montujesz wszystko i wiesz, przed wrzuceniem e, filmiku do sieci, siebie potem, po czasie, żeby sprawdzić, że e, to było bez sensu.
Czy siebie? Oczywiście. A najchętniej właśnie wracam do Cyberinfo.
Na przykład.
To najczęściej oglądam. Jest jakiś fenomen w tym, w tym, w tym programie. I widzom się podoba, i mi się podoba. I właśnie to, co najczęściej oglądam, to Cyberinfo. I zresztą książka miała być takim Cyberinfo. Właśnie taką pigułką tego wszystkiego. Zresztą nawet okładka jest taka żółta, jak miniaturki w Cyberinfo, więc można powiedzieć śmiało, że to jest takie Cyberinfo na kartkach.
Na kartkach i nie tylko, ponieważ warto dodać dla osób, które jeszcze nie wiedzą, że ta książka jest specjalna, bo nie, nie tylko służy do tego, żeby ją przeglądać kartka po kartce, ale można wykorzystać do tego swoje sprzęty typu komputer, tablet na przykład, tudzież, tudzież telefon, prawda?
Tak. Tak, tak, tak. Smartfon. No może i smartfon. No właśnie, to co mówiłem, że chciałem, żeby ta książka była taka jak moje filmy. Czyli przede wszystkim jest ta treść. Nie wiem, czy fajna, ale jest. E, tak, dwa na dziesięć.
Spoko jest.
Przeczytam,
No,
dwa na dziesięć.
skomentuję.
trzy plus.
To dobrze. I to może zademonstrujemy. Ja zrobię taką malutką prezentację, jak na tych, tych inkwizytorzy chodzą z tymi garnkami.
Czyli jednak wstajesz. Jednak, jednak stand-up będzie.
No taki no. Y, Jest aplikacja, można sobie ją ściągnąć, która pokazuje drugie dno tej książki. Jakieś takie ukryte rzeczy. Jest sobie, można ściągnąć zupełnie za darmo. Na Androida. No już kolega ściąga, widzę bardzo dobrze. Szybko. Tu sobie, tu sobie odpalę. Tu jest taki, skanuj tę stronę. To może tę swoją asystentkę poproszę.
Którą chcesz tutaj? Proszę cię bardzo, co byś chciał zeskanować na przykład?
No na przykład oglądamy sobie, czytamy sobie książkę i nagle się pojawia taka ikonka.
Słuchaj, nowa stylowa na przykład.
Nie, nie, to nie. Tam gdzie się pojawia taka ikonka smartfona. Zaraz poszukamy jakąś ikonkę smartfona. Tutaj proszę bardzo, szukamy, czytamy.
Zagaduj, zagaduj.
Tak, dokładnie. Urodziłem się w osiemdziesiątym czwartym.
Jako syn Eugeniusza i Marii... O, już mamy, dobrze.
Hmm.
Nie, tu nie ma. Tu ma Zosi.
Tak się, tak się zatrzymałam akurat na konferencji logopedycznej, wiesz.
Tak, a to był dobry rozdział.
No, dalej, dalej, mów, mów.
No wszystkie są. Tak. A, to jest taka tajemnicza strona, bo tu jest tak troszeczkę prowokuje, bo jest napisane: nie skanuj tej strony, jeśli nie chcesz sobie zniszczyć psychiki.
Nie wędruj.
Tutaj zdradzam jedną z większych moich tajemnic, jeśli chodzi o Cybermariana. Więc nie skanujcie. Dobrze. Więc y, kto...
Kto zeskanował?
Już.
Czy ma pan zniszczoną psychikę?
Nie? Czy wszystko było jasne?
Czyli jednak błąd.
No gdzie to jest? Przecież tego było dużo w tej książce.
Wyrwaliśmy.
trzydziesta dziewiąta. Wiem, bo też nie chcę zaspoilerować. O. O, na przykład to. O, tutaj, prawda? Proszę bardzo, tutaj może... Tak, o, proszę bardzo.
Proszę, podtrzymam, dajesz.
Tam, gdzie się pokaże taka o ikonka, wtedy sobie telefonik przykładamy, aplikację odpalamy i teraz się dzieją czary. Bo się osru, pokazuje się play. O. I tu jest jakiś mój komentarz do rozdziału, coś wspominam jeszcze dodatkowo. Są y, unikatowe V H S-y z dzieciństwa na przykład. Albo są odcinki, których do tej pory nie publikowałem. Się wahałem, żeby wrzucić i ich nie wrzuciłem. A tutaj na przykład jeden odcinek Sucharów jest, którego nigdy nie publikowałem, więc on tam sobie jest. Więc książka ma ukryte jakieś tam drugie dno swoje.
Tak od początku miało być, czy to tak w trakcie produkcji tej książki wpadło do głowy?
To tutaj wydawnictwo zaproponowało, że jest taka możliwość, bo nawet nie wiedziałem, że coś takiego można zrobić, że tak można urozmaicić książkę, więc wydawnictwo zaproponowało.
Bo ty telewizji nie oglądasz, dlatego.
Tak? A już w telewizji jest?
Hmm.
No, pff, mówią o tym też.
Kurczę, to może naprawię tę antenę.
Ewentualnie może poprosimy kogoś, kto tutaj... Jest ktoś, kto potrafi naprawić telewizory?
A właśnie, może.
Hmm.
To muszę do chłopaków się odezwać.
To ty sobie może usiądź, a ja zobaczę, czy są jakieś pytania. Mamy pytania?
Tak?
O, cudownie, podchodzę. Gdzie ta ręka była u góry? Z tyłu? O.
Czy powstanie twoja autorska płyta razem z Czwartą Falą? W jednym Cyberinfo mówiłeś o tym, było pytanie i ciekawi mnie to bardzo, a tym bardziej, czy by to było i płyta C D, i płyta D V D z teledyskami.
Za szybko zadałeś pytanie.
Nie nagrało się?
Nie zdążyłem snapa nagrać. To zaraz ci odpowiem, tylko muszę, wiecie, najpierw...
Poczekaj, powtórzymy, poczekaj, powtórzymy, no.
Ja, ja nie, ja słyszałem, ja naprawdę, tylko chciałem snapika, bo najpierw obowiązki, wiadomo. Czekajcie, tak, tak sobie tutaj, o. Tam, tam leci, możecie pomachać, może nie koniecznie. Także sobie tutaj, o, leci tam tego i już odpowiadam. Tylko jeszcze my story. Dobrze, poszło. Więc y, tutaj tak, marzyło mi się zawsze. Tak samo jak książkę mi się marzyło wydać, już mi się to udało spełnić. Tak samo płyta. Płyta czeka na swój odpowiedni moment, ale jeszcze troszeczkę kawałków musi się zebrać, bo jest... Ile ich tam jest? No jeszcze nie, nie na całą płytę. Więc jak najbardziej. I ta trasa koncertowa też, bo w związku z tym, że no to co mówiłem, no wychowałem się na scenie. Jak jestem na scenie, to po prostu jestem innym człowiekiem. To już To już, to już jest to, to jest to moje miejsce. Więc troszeczkę tęsknię za tą sceną, powiem wam szczerze. Jak tam są jakieś meetupy, te większe i, i trzeba wyjść na scenę, to wtedy odżywam. Także taka trasa koncertowa, no jak najbardziej. Kiedyś. Albo ten sit-up, bo teraz wymyśliłem to. Można ruszyć.
Jak się y, panu...
Marian tam panu.
No dobra, jak, jak ci się y, ogólnie pra, pracowało z, z, kabre, z kabaretem Maliną?
Hmm.
Malino? No bardzo dobrze, no przecież dzięki tej współpracy powstał no, największy hit na moim kanale, czyli Brzydcy i Wściekli. I tu się ta znajomość zaczęła, więc no właśnie, no, dzięki nim, dzięki nim jest ten hit. Dzięki tej współpracy. Teraz robiliśmy te suchary razem, więc jak najbardziej bardzo fajnie się z nim współpracuje.
Czy ktoś w tym sektorze ma pytanie jeszcze? Gdzieś słyszę ja. Już podchodzę. Już idę, idę, idę. Zauważyłam podobieństwo koszulek.
Nie, zbieg okoliczności.
Hmm.
Czy byłeś kiedyś na meczu reprezentacji Polski?
Chciałbym iść. Ktoś ma wtyki? Idę.
Hmm.
Yy, nie, ogl oglądać? A, myślałem, że grać. Nie, oglądać. No nie, przyznaję się, bez bicia. Taki ze mnie fan piłki nożnej. A jestem. I nie byłem na meczu nigdy. Także no chciałbym pójść kiedyś. Tak? O, <laughs> a wy...
Chcesz zaprosić Cyber Mariana? Coś, coś... Nie ma wolnego biletu.
Ja mam pytanie.
Tak.
Marianie, czy pamiętasz jeszcze e, lekkostronniczych?
No oczywiście.
E, mam pytanie, czy jesteś lekkostronniczy?
Jestem prawostronniczy. Znaczy nie, żarty mi się skończyły.
Hmm.
Gdzie mam pytania? O, teraz się narobiło.
Lekko z lewo pomyliło i tak chciałem prawo zażartować.
Cześć, Bastek. Tam patrz. Ej, ej.
Głupiego na milion subskrypcji?
Dziecko ucieka.
Coś głupiego?
Poszło, no, chodź tu.
Nie, dlaczego? Coś fajnego może.
Tam lepiej widzisz, nie?
Albo coś bardzo
No to idź, patrz tam.
Hmm.
fajnego, na przykład jakiś skok spadochronu, coś zrobiłeś, ale coś
No na pewno będzie special o milion to, ale to kiedy, panie? To jeszcze jest...
blisko będzie.
Chyba że jakiś challenge zrobię, to może wtedy szybko będę.
Będzie
Tak? Sprankuję piosenką i może milion pójdzie.
Pytaj się go, czy nie idzie do tego pytanka na Drink Challenge.
Już był.
<laughs> No? A może faktycznie.
Ile trwa e, zrobienie takiego e, cybertraileru, e, jak, takiego na przykład e, jak Polska do przyszłości?
No właśnie, to zależy od produkcji. Jak akurat Polska do przyszłości robiliśmy dosyć długo, jak na mnie, bo trzy dni kręciliśmy to. E, więc e, to przeważnie trwa, że to już wygląda tak, że dzień, dwa trwają nagrania, a potem montaż
Mysza, zostaw te książki.
No.
dzień, dwa.
Jak chcesz, to stój i patrz tam.
Coś to trwało.
Może
O dziwo, najwięcej czasu zajmuje mi teraz montowanie Cyberinfo.
To już ponad tydzień.
A ile?
No tak właśnie, kiedyś Cyberinfo, jak nagrywałem, wstawałem sobie w czwartek rano, wymyślałem, kręciłem, montowałem i na wieczór już było. A teraz uh, to tydzień około.
Przy jakiej, produk- przy jakiej produkcji miałeś najwięcej frajdy zrobienia jej, zmontowania?
No nie da się ukryć, że Składakar, ponieważ no, moje marzenie było polecieć do Ameryki Południowej, więc no to, w tym, pomimo tego, że to był hardcore tak naprawdę produkcyjny, to to mi przyniosło największe, najwięcej radości. Bycie tam w Ameryce Południowej, yy, zobaczenie tych wszystkich fajnych pejzaży, okolic. Pięknie było. Także to, Składakar mi się wydaje.
Pytanie od pana, który zobaczył zakazany filmik.
Hmm.
A nie, nie, nie spoileruj.
Mhm.
Dobrze.
Czy na, y, wrzucisz kiedyś suchary na YouTube'a?
No, wrzuciłem.
No,
A nowe suchary? A, w sensie kiedy będzie kolejna seria? A nie wiem właśnie. Może dopiero wakacje. Bo to mi się wydaje, że taki właśnie okres wakacyjny, trzeba się odmurzyć, dlatego stworzyłem te suchary, żeby to było takie proste.
No, Maria, no Marianie, wiesz co, zadam ci takie pytanie, które no raczej nikt by się nie zdołał odwa- odważyć zadać.
Nie mam Polsatu.
Nie, otóż tak, e, przyjechałem z dość daleka, trzydzieści dziewięć kilometrów.
To jest daleko?
No i dokładnie przyjechałem tutaj za niecałą dychę. No i niestety brakło mi na dojazd z powrotem.
<laughs> Możesz pożyczyć.
Pożyczysz mi pięć złotych?
pięć złotych?
pięć złotych.
A, to będę miał.
No to dzięki. Dzięki.
Proszę bardzo.
Pytania mamy? Dziewczyny, może wy? No wiecie, że ładnie wyglądacie, uwaga, żeby nie zdeptać nikogo.
Witam, Marianie. E, bardzo śledzę pana filmy i mam pytanie. Co się stało z kuzynem Hindusem?
No przecież jest. Znaczy on od czasu do czasu się pokazuje.
No ale coś ostatnio go dawno nie było.
No, no wiesz, no. Nie może mnie wygryźć za bardzo. On się tam od czasu do czasu pokazuje. Ale kontakt z kuzynem Hindusem jest. Kuzyn Hindus się pojawia w takich szczególnych momentach, w sensie, że szybkie wejście.
A ulubione miejsce na ziemi?
Polska, nasz kraj. Ojczyzna. Naprawdę, nie, nie żartuję. Ja uwielbiam Polskę, nasz kraj. Yy, na przykład jak mam urlop, to nie wyjeżdżam jakieś tam gdzieś, gdzie się wyjeżdża, do Chorwacji, czy tam do Dubaju, czy coś. Nie, jak mam urlop, to jadę w nasze polskie góry. Naprawdę jest tyle pięknych miejsc, że tak, morze, wszystko mamy, jeziora, Bieszczady.
Hmm.
No, także w Polsce.
Mazury też, no.
Sosnowiec na przykład.
Tak.
Hmm.
Uwaga, idę dalej. Kto z przodu miał pytanie?
Czy, czy zrobisz kiedyś cyberinfo, w którym będą tak trochę mniej brutalne przerywniki?
A są? Brutalne?
Hmm.
A to miałoby sens bez... Znaczy brutalne. No właśnie. Nie no, się staram naprawdę to wybierać. Takie, <laughs> prawda?
Hmm.
A, a skąd wiesz?
No przecież w internecie jest tego pełno. Mnóstwo. Tak. Jutro sam kręcę odcinek. Nie kapnęliście pewnie.
Przyjedziesz kiedyś znowu do Katowic nagrać jakiś film z gwardzistami?
A mam? To przyjadę. Dobrze, to przyjadę w takim razie.
Gdzie mam pytanie? A, dobrze. Dobrze, idę tyłem. O, przepraszam. Proszę rękę do góry cały czas. No też pan się ustawił.
Marian, kiedy cyberinfo?
E, no właśnie teraz nie wiem, czy zażartować, czy powiedzieć prawdę. No niedługo, no. Niedługo, niedługo. Tak. Właśnie właśnie Cyberinfo czeka, zawsze jest Cyberinfo, dlatego że jest dla mnie wyjątkowe. To czeka na, na tą chwilę, na ten moment. To jest jak olśnienie po prostu. O, teraz robię Cyberinfo i wtedy robię Cyberinfo. No. To był ten żart.
I teraz jeszcze chciałem zapytać, e, którą z części, z tych czterech rozdziałów tej swojej książki uważasz za najbardziej ciekawą?
No nie będę ukrywał, że ta, ta, ta część związana z chorobą, ponieważ no, najwięcej wniosła w moje, w moje życie i najbardziej mnie zmieniła, więc wydaje mi się, że to jest taki dla mnie szczególny rozdział, w którym się chyba najbardziej otworzyłem. Więc wydaje mi się, że ta część.
Dzień dobry, Marianie, Tygodnik Węglarski.
Ale co ty robisz? Hej!
E, Czy można...
Nie możesz się bawić książkami.
Czy piszesz scenariusz?
Do filmów się pisze scenariusze? Yy, nie. Znaczy raczej nie. To jest taki, nie wiem, to nazywam bardziej scenopis.
Hej, mysza.
Na przykład wiecie, jak wyglądał scenopis do Brzydkich Wściekłych? Kradnie im traktor, a oni go gonią.
Hmm.
I to nie jest żart, naprawdę. To tak wyglądał scenariusz, czy ten scenopis do Brzydkich Wściekłych. I tak większość produkcji. Albo do Wąs Wąs, to też opisuję w tym książce, taka ciekawostka. Spotkałem się z kabaretem Czwarta Fala, z którym właśnie zrobiłem wąsa. Dobra, siadamy na rozkminkę do wąsa. Oczywiście tam hmm, soczek sobie pijemy, prawda? Dobra, śpiewają. Bliski, daleki. Budzimy się rano.
Śpiewają, bliski, daleki.
Hmm.
I to koniec. I tak powstał wąs na przykład.
Hmm.
Więc wszystko naprawdę, większość się dzieje w trakcie nagrywania. Ja to uwielbiam, że nagle coś się na spontanie wymyśli.
Na spontan. Hmm.
I, i większość tych rzeczy, które powstały na spontanie, są, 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 są najfajniejsze. Tak naprawdę.
No i skąd czerpiesz inspirację?
Moje pierwsze inspiracje? Ale do filmów, czy, czy do filmów? No ja zanim byłem Cybermarianem, to robiłem takie filmy, takie etiudki filmowe, do szuflady tak naprawdę, dla siebie tylko. Więc no to już wtedy się zaczęło. A inspiracje skąd, skąd czerpałem? No po prostu, to jest wena twórcza, tego się nie da wytłumaczyć. To jest coś, co tak o, przychodzi.